Po wczorajszym skandalu klimat w Watykanie stał się gorący. Papież Leon czternasty jest pod presją ze wszystkich stron. Tajne dokumenty przeczą oficjalnej wersji, gazety mówią o oszustwie, a tymczasem wierni, klęcząc, wzmacniają swój opór, otwarcie rzucając wyzwanie biskupom. Wszystko jest gotowe wybuchnąć. Co zrobi papież? Zostań z nami do końca. Teraz jest jasne. Papież Leon czternasty jest w oblężeniu. Brutalna prawda wyszła na jaw. Raport uzasadniający ograniczenia tradycyjnej mszy był kłamstwem, celową manipulacją, zorganizowanym oszustwem przeciwko wiernym. To nie jest nieporozumienie ani niedopatrzenie, ale świadomy akt uzasadnienia programu ideologicznego. A teraz, mając dowody przed oczami wszystkich, papież nie może już dłużej się ukrywać. Nie jest to już kwestia liturgii. Jest to kwestia sprawiedliwości, prawdy, uczciwości wobec wiernych i wierności samemu Kościołowi. Cokolwiek zrobi, czy to dekret, słowo, czy nawet milczenie, będzie to jednoznaczny wybór, czy poprze kłamstwo, czy zwróci to, co zostało skradzione. Presja rośnie ze wszystkich stron. Wierni związani z tradycją nie są już milczący. Otwarte listy i apele wypełniają Watykan. Biskupi są podzieleni na frakcje, a nawet gazety takie jak A B C News i Associated Press wraz z katolickimi obserwatorami takimi jak Info Vaticana mówią bez filtrów, że papież jest zmuszony do podjęcia decyzji. Nie ma już miejsca na taktykę i odwlekanie. Kościół zmaga się z narastającym skandalem, a Leon czternasty musi zdecydować, czy kontynuować oszustwo rozpoczęte przez Franciszka, czy wreszcie dokonać aktu sprawiedliwości, który wielu uważa dziś za nieunikniony. Napięcie jest wyczuwalne, a data szesnastego lipca, rocznica Traditionis Custodes, jawi się jak głaz obciążony symboliką. Papież Leon czternasty zmuszony jest dokonać wyboru, a miliony wiernych obserwują go w milczeniu, czekając na triumf prawdy. Kiedy prawda eksplodowała, rozbiła ciszę niczym cios młotem. Sprawozdanie użyte przez papieża Franciszka do uzasadnienia Traditionis Custodes, oficjalnie przedstawione jako wynik próśb biskupów, okazało się przeciwieństwem tego, co zostało zgłoszone. Nie był to akt potępienia tradycyjnej mszy, ale uznanie jej owoców, pokoju, jedności, powołań. Wyciekłe dokumenty, opublikowane przez Dianę Montanę i ponownie udostępnione przez Info Vaticane, pokazują, że większość biskupów chciała utrzymania Summorum Pontificum i ostrzegała przed jakimkolwiek tłumieniem.
W swoim otwartym liście Info Vaticana bez ogródek oskarża o celowe kłamstwo na szkodę wiernych. Mówi o kościelnej operacji gaslightingu i potępia zdradę prawdy przez tych, którzy ukryli i zmanipulowali raport. Nie ma tu żadnych wymówek. Tam, gdzie odprawiano tradycyjną mszę, panował pokój, tam, gdzie biskupi ją popierali, przyciągała ona młodych ludzi, konwertytów, przywracała wiernym sakramenty. Wszystko to jednak zostało zignorowane, pogrzebane, zniekształcone w celu stworzenia ideologicznego uzasadnienia, które nie miało nic wspólnego z rzeczywistością. W hierarchii katolickiej pęknięcie jest teraz widoczne i rozdzierające. Po jednej stronie są biskupi zdeterminowani, by bronić Traditionis Custodes za wszelką cenę, również w świetle dowodów, które demaskują jej fundamenty. Z drugiej strony ci, którzy zawstydzeni lub zirytowani, proszą papieża Leona czternastego o interwencję w celu naprawienia niesprawiedliwości. Dwie nie do pogodzenia wizje stają naprzeciw siebie. Ci, którzy widzą tradycyjną mszę jako zagrożenie, które należy stłumić, i ci, którzy uważają ją za skarb duszpasterski, który należy chronić. Zwolennicy linii Franciszka nie poddają się. Najbardziej ideologiczna frakcja powtarza, że papież ma prawo decydować nawet wbrew opinii biskupów, że tradycja nie jest prawem, ale odwołalną koncesją, a wierni przywiązani do starożytnej liturgii są ofiarami jałowego sentymentalizmu. Z drugiej strony podnoszą się głosy tych, którzy odwołują się do sprawiedliwości, przypominając, że sami biskupi dostrzegli już owoce pokoju i jedności tradycyjnej mszy i prosili o jej utrzymanie. Nawet zanim prawda o doniesieniach wyciekła, opór wiernych był namacalny. W katedrze świętego Patryka w Charlotte pierwszego lipca wydarzyła się scena, która dziś nabiera jeszcze większego znaczenia w świetle późniejszych objawień. Podczas mszy odprawionej przez Prowincjonalną Konferencję Biskupów Katolickich w Atlancie, katolicy postanowili odpowiedzieć cichym, ale jednoznacznym gestem na antytradycyjny program biskupa Michaela Martina. Wszyscy jednomyślnie uklękli, aby przyjąć komunię na język, ignorując polecenia biskupa i okazując to, co sami nazywali pełnym czci oporem. Obecnych było kilkunastu biskupów, w tym arcybiskup Atlanty Gregory Hartmayer i kardynał Wilton Gregory, ale gwiazdami widowiska byli zwykli wierni.
Mężczyźni, kobiety, całe rodziny klękali wzdłuż nawy, bez słowa kwestionując linię Marcina, który już w projekcie, który wyciekł w maju, określił klęczenie jako absurdalne i ustanowił zakaz stosowania balustrad i klęczników w kościołach diecezji. Po mszy wierni odmawiali wspólnie modlitwę do świętego Michała Archanioła, co było kolejną praktyką, którą Martin próbował zniechęcić jako bezużyteczną i wprowadzającą w błąd. Jednak tego wieczoru wszyscy obecni wierni postanowili nie słuchać. Byliśmy tam, aby pokazać, że katolicy z Charlotte kochają tradycyjną mszę i chcą, aby była szanowana. Eliminacja nie jest tym, czego chce trzoda, powiedział jeden z nich. Jeszcze przed ukazaniem się dokumentu wierni przeczuwali, że prawda leży gdzie indziej i postanowili uklęknąć nie tylko przed Bogiem, ale także przed prawdą, odmawiając podporządkowania się nakazom ludzi. Lew czternasty staje przed delikatnym wyborem, którego nie może długo odkładać. Naciski na niego są konkretne. Z jednej strony mamy wyciek dokumentów, które ujawniły rozbieżności między odpowiedziami biskupów a oficjalnym uzasadnieniem Traditionis Custodes. Z drugiej strony coraz bardziej widoczny opór wiernych i wewnętrzny rozłam wśród biskupów. Wszystko to wytworzyło klimat oczekiwania, którego papież nie może ignorować w nieskończoność. Zasadniczo ma do dyspozycji trzy opcje. Pierwsza to pełne potwierdzenie linii Franciszka, utrzymanie ograniczeń tradycyjnej liturgii i ponowne potwierdzenie wiążącego charakteru Traditionis Custodes. Drugim rozwiązaniem jest przyjęcie rozwiązania pośredniego, przyznającego starej mszy pewną uregulowaną przestrzeń, aby złagodzić napięcia, nie rezygnując jednak z kierunku obranego przez poprzedniczkę. Trzecią możliwością, którą wielu obserwatorów uważa za najbardziej zgodną z ujawnionymi faktami, jest pełne przywrócenie Summorum Pontificum, przy założeniu, że decyzja Franciszka została obciążona błędną interpretacją danych. Bez względu na wybór, będzie on odczytywany jako silny sygnał dotyczący przyszłości Kościoła i wizji, jaką Leon zamierza przekazać swojemu pontyfikatowi. Papież dotychczas wykazywał zainteresowanie kwestiami jedności i pojednania. Jest prawdopodobne, że będzie szukał rozwiązania, które zminimalizuje konflikty i zachowa jego wizerunek jako osoby umiarkowanej. Jednak im więcej czasu mija, tym bardziej staje się jasne, że niejednoznaczna decyzja mogłaby spotkać się z niezadowoleniem obu stron, podczas gdy wyraźny gest w jedną lub drugą stronę zdefiniowałby raz na zawsze jego stanowisko w stosunku do tradycji i spuścizny Franciszka.
szesnastego lipca pozostaje datą symboliczną. Nie jest pewne, czy Leo wybierze ten dzień na swoje działanie, ale bliskość rocznicy wzmaga oczekiwania i nadaje znaczenie każdemu jego słowu lub milczeniu. Co myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, skomentuj Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.